Wracamy do Polski, a tu prawdziwa ślizgawica. Uwaga o poranku na drogach i chodnikach. Powodem są marznące opady, jakie występują w centralnej i we wschodniej połowie kraju. Nagły wzrost temperatury spowodował gołoleć, są wypadki i stłuczki. Sytuację na warszawskich drogach obserwuje Daniel Machnowski. Danielu, dzień dobry, witam cię. Powiedz, jak w tej chwili wygląda sytuacja w stolicy.
No w tej chwili jest ciężko, trzeba patrzeć przede wszystkim pod nogi, dlatego że jest ślisko. Przez noc padał deszcz, a biorąc pod uwagę to, że mamy ujemne temperatury, ten deszcz spadając na ziemię zamarzał i jak widzimy warszawskie ulice, o właśnie tutaj mamy najlepszy przykład. Mam nadzieję, że wszystko w porządku i że ten pan dojdzie spokojnie do pracy. Jak widzimy, no nie jest najlepiej. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. Najlepszy tego dowód, proszę zobaczyć.